Zapomnieliście, znaczy to, że jesteście, to nie zapomnieliście o Szczuczynie, o tym, że wracamy do normalności. Kochani, mamy teraz taki chwilę spokojnego czasu na to, żeby sobie właśnie porozmawiać, odnowić znajomości, kto się z kim zapoznał. I za około 10-15 minut będziemy wyjeżdżali w tym kierunku po mojej prawej, waszej lewej stronie. Zrobimy rundę po mieście i później zrobimy wjazd na Via Baltikę. Mam tylko prośbę, no właśnie, <laughs> do tego ło. Mam prośbę do tego ło. Pamiętajmy, że to jest plac budowy. Obwodnica jeszcze, znaczy obwodnica, trasa jeszcze nie jest oddana do użytku, więc korzystamy tam z uprzejmości i ze zgody kierownika budowy. Oczywiście trasa jest zabezpieczona, czysta, nie odbywają się w chwili obecnej po trasie naszego przejazdu żadne prace. Od razu mówię, odcinek, którym chcemy przejechać, jeszcze nikt nim nie jeździł, poza budowlańcami. Więc są tutaj mniejsze motocykle.
Ja taka mała.
Gdyby ktoś uważał, że to będzie za szybko w grupie, to po prostu będzie można wrócić w trakcie po kilku kilometrach. Docelowo zawrotka będzie po 11 kilometrach. Myślę, że to lepszy pomysł niż tłuczenie się po mieście w wąskich uliczkach. Moi drodzy, oczywiście prośba i też porządek musi być, tak? Czyli nie wyprzedzamy grupy, nie wyprzedzamy prowadzącego motocykla. Jedziemy na mijankę. Jak ktoś jeszcze nie jeździł w grupie, to teraz jest czas, żeby młodszych koleżanek i starszych kolegów zapytać. Tylko 60-80 przejazdowa będzie w porządku. Dojeżdżamy do węzła Grabowo. Na nim mamy zabezpieczony przejazd. Zawracamy i wracamy.